Jeszcze tylko przywitanie staropolskim obyczajem, jeszcze tylko przekazanie w ręce starosty symbolicznego klucza do bram miasta i...
Jak się bawić, to się bawić!
Jak co roku na ten czas ulica Roncesvalles jest wyłączona z ruchu samochodowego po to, aby zapewnić swobodę i bezpieczeństwo Paradzie Polskiej Kultury, artystom występującym na scenach ustawionych bezpośrednio przy jezdni i wreszcie tłumom Kanadyjczyków ciekawych polskiej kultury. Uwielbiam muzykę. Minęliśmy kilka zespołów muzycznych. Dzieci tańczyły. To mi się właśnie najbardziej podoba. Próbujemy właśnie odszukać namiot, gdzie sprzedaje się pierogi. Co roku przychodzimy, żeby je zjeść i czekamy w niedorzecznie długiej kolejce.
Bardzo potrzebna impreza, żeby spopularyzować naszą polską obecność tutaj w Kanadzie czy w Toronto.
W tym roku jest największe zgromadzenie i najwięcej jest atrakcji.
Choćby takie dla najmłodszych i dla nieco starszych przyjemność ze śpiewania publicznie w ojczystym języku.
Po polskiej krainie, po polskiej krainie.
Enjoy the festival. Bawcie się dobrze!
Zgodnie ze zwyczajem starosta i starościna dziękują gościom i zachęcają do dalszej zabawy.
I wszyscy zadowoleni, telewizję nakręcają kanadyjskie, amerykańskie i z Europy.
Chcemy, wiesz, wszystkich zinformować, wiesz, z polskiej kultury, jaka fajna jest, jaka muzyka, jedzenie, te tańce wszystkie, to wiesz, tylko chcemy, wiesz, żeby publiczność się dowiedziała, jaka fajna nasza kultura jest.
A jaka fajna obejrzało tysiące osób, które przewinęły się w miniony weekend przez polską ulicę. Z Toronto dla Tygodnia Polskiego Violetta Kardynał.